Husky 5000. 5000. Na ogłoszeniu.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w sprawie ogłoszenia w sprawie tego pieska. Aktualne?
Tak, aktualne. Tylko który, bo mam kilka ogłoszeń.
Taki biały piesek, już pani mówię, ogłoszenie. On ma białą głowę i ma takie białą klatę, taką białą, a no łapki ma białe.
Mhm. Białe. A cena to będę wiedziała, bo są dwa szczeniaki.
5000, 5000.
Pięć. Dobra, to wiem, który. Mhm, to aktualne, tak jak najbardziej.
Proszę pani, mam pytanie, piesek ile ma?
7 tygodni teraz ma, jeszcze jedno szczepienie go czeka u nas. I na pierwszy weekend stycznia może jechać do nowego domu.
A piesek jest, bo państwo byliście kiedyś chorzy, bo jeśli pies się zaraził HIV-em, to od was to chyba nie będzie zdrowy piesek.
Od nas się piesek zaraził?
Jeśli mieliście HIV-a i pies się od was zaraził, to nie jest pies zdrowy, moim zdaniem.
Nie rozumiem, jak się pies zaraził od nas.
Jeśli macie HIV-a, wie pani, co to jest HIV?
No.
I pani zaraziła psa, to pies nie jest zdrowy.
Ale to... Pan tak poważnie?
Tak, naprawdę.
Ale od kogo miał się zarazić, jak u nas nikt nie jest chory?
<laughs> Ale kurwa dałem. O kurwa, ale jazda. Ale jazda, widzowie, ale jazda. Śmieszne telefony, widzowie.
Jild. Jild.